Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie w moim pierwszym filmiku w 2015 roku. Mam nadzieję, że dobrze bawiliście się w Sylwestra. U mnie oczywiście, jak to zazwyczaj bywa, wyszło zupełnie inaczej niż było zaplanowane. Ale pewnie o tym opowiem Wam po prostu w jakimś jednym ze zwyczajnych vlogów. Mimo wszystko mam nadzieję, że Wy się dobrze bawiliście, że mieliście takiego naprawdę mocnego kaca, bo oczywiście no to jest częścią, powiedzmy, należącą do Sylwestra, znakiem dobrej zabawy. Dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem o produktach, które może nie zawsze mam, ale po prostu do których zawsze wracam. Jak zauważyliście, nie nagrałam Wam ulubieńców roku 2014, a to dlatego, że po prostu zaczęłam nagrywać dokładnie w połowie roku. No i chyba raczej nie było sensu robić po prostu z pół roku ulubieńców. Do tego nie wszystko posiadałam z tych produktów w domu. Natomiast pozbierałam dzisiaj po prostu produkty, do których, jak mówię, zawsze wracam na tyle, ile jest to możliwe. I chciałabym Wam je dzisiaj pokazać. Znowu język mi się plącze. Wszystko prezentuje się tak, o, trzymam w torbie Douglasa. Więc co? Zaczynamy! Oczywiście produkty, które Wam dzisiaj pokażę, to wszystko jest, no powiedziałabym, że pielęgnacją. Jeżeli ten filmik Wam przypadnie do gustu, to oczywiście zrobię Wam też część kolorówkową. No i zacznę najlepiej od pielęgnacji włosów. Tutaj mam szampon, który nazywa się, czyli jest firmy Swiss Opa. To jest szampon z australijskim olejkiem z drzewa herbacianego. Ja już Wam nieraz go pokazywałam, nieraz mówiłam, że dla mojej skóry głowy jest to najlepszy szampon, natomiast nie używam go codziennie, no ponieważ no, olejek herbaciany może mi trochę przesuszyć jeszcze bardziej skórę głowy, natomiast sięgam po niego naprawdę w bardzo kryzysowych sytuacjach, no i co najmniej 2 razy w tygodniu, bo jak wiecie, ja myję prawie codziennie moje włosy, one niestety dzisiaj są na przykład świeżo umyte, wyglądają ładnie, a jutro już są takie przyklepnięte i wyglądam, jakby mi pies mordę lizał. Sorry. No w każdym bądź razie, wracając do szamponu, wspominałam Wam także, że jest to szampon, który no bestialsko śmierdzi i niestety ten zapach utrzymuje się na włosach, ale ten smrodek można trochę zminimalizować, używając jakichś ładnie pachnących odżywek bądź masek. Także to jest pierwszy produkt, do którego zawsze wracam. Tutaj mam w ręce, ja już nie wiem, chyba moją czwartą butelkę. Uważam, że jest rewelacyjny, do tego nie jest drogi, bo chyba kosztuje 2, może 2,5 euro, więc czego chcieć więcej.
Dalej chciałabym Wam pokazać dwie maseczki do włosów. W tym jedna jest w saszetce, bo akurat nie mam teraz pełnowymiarowej wersji. Jest to maseczka z Biowaxu. Tu akurat nie chwyciłam taką, jaką wyciągnęłam z szuflady, ale ja mówię generalnie o tych maskach, w sumie wszystkich, no wszystkich, które do tej pory miałam. Uważam, że te maseczki robią cuda z moimi włosami. Te włosy są miękkie, sypkie, lejące się takie. No i widać, że są dobrze odżywione. Więc to są maseczki, które zawsze albo posiadam właśnie w pełnowymiarowej wersji, albo w takich właśnie małych saszetkach, które są wygodne na podróż. Taka saszetka starczy mi nawet na 3 użycia. No i kosztuje 2 zł 50 groszy, co jest po prostu śmieszną ceną. Kolejna maseczka, którą mam Wam do pokazania, jest to Altera. Jest to z bio aloe verą i granatem. To jest maseczka, którą na pewno też już mogliście widzieć w moich filmikach. Tu akurat nie mam nowe opakowanie, które jeszcze leży w zapasach i czeka na swoją kolej. To jest maseczka, do której także wracam zawsze, kiedy widzę, że moje włosy robią się mega przesuszone, tak. Jak wiecie, ja je mam zniszczone, ja kiedyś, zresztą nie da się tego ukryć, ja kiedyś rozjaśniałam włosy na blond. Potem nagle odwidziało mi się, po kilku latach zaczęłam zapuszczać swoje, stąd takie odrosty i to wygląda teraz, jakbym miała ombre i to takie trochę źle zrobione, bym powiedziała. No niemniej jednak to jest właśnie maseczka, którą stosuję wtedy, kiedy widzę, że moje włosy są w złej kondycji, że są przesuszone, że zaczynają się bardzo mocno puszyć. Ona także sprawia naprawdę cuda na moich włosach. Jest to produkt, który, o ile dobrze wiem, swojego czasu był bardzo, bardzo rozsławiony zarówno tutaj na YouTubie, jak i właśnie na blogach. I wiem, że nie ja jedna ją uwielbiam. Ostatnim produktem do włosów, który chciałabym Wam pokazać, do którego także zawsze wracam i nie mówię tutaj o tej wersji, tylko ogółem o wszystkich wersjach, bo ja co zużyję, staram się po prostu sięgać po jakąś inną wersję, żeby mi się nie znudziło i tak samo moim włosom. A mowa tutaj o Schwarzkopf Gliss Kur, czyli tej dwufazowej odżywce bez spłukiwania. Ja tu akurat nie mam wersję dla bardzo zniszczonych i suchych włosów. Powiem Wam szczerze, że bardzo często ją używam, ale jeszcze jak widać dużo mi jej zostało, w sumie bardzo często. Za każdym razem jak umyję włosy, spryskuję nią włosy. Musicie uważać, jeżeli tej odżywki nie znacie, w co nie wierzę. Musicie uważać, żeby jej za dużo nie dawać. Ja dzięki tej odżywce bez problemu rozczesuję włosy bez rwania ich, bo niestety moje włosy należą do takiego rodzaju włosów, które ciężko się rozczesuje, bo się kołtunią strasznie.
Ale dzięki tej odżywce no, jest z tym dużo, dużo mniejszy problem i jak mówię, ja zawsze jak zużyję jedno opakowanie, to sięgam po następne. Nigdy nie zdarzyło mi się, żeby mi się tutaj ta pompka dozująca zepsuła, a używam tego produktu, ojejku, żeby Was nie skłamać, no na pewno już z 10 lat, także to jest taki naprawdę all-time favorite. Z włosów to by było na tyle. Przejdźmy teraz do twarzy, to znaczy do demakijażu, do pielęgnacji twarzy, no tak bym to nazwała w sumie, do tego wszystkiego, co z twarzą ma coś wspólnego. I zacznę od demakijażu. Tutaj już naprawdę dobrze Wam znane z mojego kanału chusteczki Biby More Pure Touch. To jest ta różowa wersja, która weszła jakiś czas temu, kilka miesięcy temu na rynek niemiecki. Te chusteczki kosztują 2,55 euro. W środku jest 25 sztuk. Mi wystarczy takie opakowanie, no na pewno na miesiąc. I muszę Wam naprawdę przyznać, że lepszych chusteczek jeszcze nie miałam, a wypróbowałam już naprawdę masę. Nie chcę powiedzieć, że wszystkie, jakie są po drogeriach w Niemczech, natomiast naprawdę wiele. Słuchajcie, te chusteczki, one są bardzo, ale to bardzo mocno nasączone tym płynem. Zmywają z twarzy wszystko, nie tylko z twarzy, nadają się także do oczu. Zmywają nawet wodoodporny makijaż. Ja już Wam 1000 razy wspominałam, że ja te chusteczki, czy tymi chusteczkami potrafię zmyć nawet moją maskarę wodoodporną z Chanel i mówiłam Wam także, że tej maskary no nie wszystko da radę zmyć. W sumie są tylko dwa produkty do tej pory, którym udało się to. I no naprawdę jestem zachwycona tymi chusteczkami. Tu Wam pokazuję niestety już puste opakowanie, które mieliście okazję zobaczyć w Denku, no natomiast jeszcze nie wybrałam się do drogerii, jak wiecie, wszystko było przynajmniej tutaj w Niemczech pozamykane, no ale dzisiaj jak tylko skończę nagrywać, od razu wsiadam w auto, jadę i kupuję kolejne. Kolejny produkt do demakijażu, który już także znacie, bo już Wam go chyba z 1500, 100, 900 razy pokazywałam. Pierwsze opakowanie zakupiłam sobie w lipcu? Wydaje mi się, że w lipcu. Mowa tu o The Body Shop Chamomile Cleansing Butter. Genialny produkt. Słuchajcie, to w sumie nie jest nic innego jak zbite olejki. Tu akurat już mam resztkę. Jak widzicie, opakowanie jest niemalże puste, ale oczywiście kolejne już leży w szufladzie i czeka, aż je wyciągnę.
To nie jest nic innego jak taki olejek w stałej konsystencji, który pod wpływem ciepła palców się rozpuszcza. Ja nim głównie zmywam oczy, ja go nie nakładam na całą twarz, ale oczywiście jest taka możliwość, choć osoby o tłustej cerze muszą uważać, bo może ich ten produkt zapchać. Niemniej jednak ja nakładam to tylko i wyłącznie na oczy, czyli tak jak teraz jestem pomalowana, wyciągam trochę, rozpuszczam w palcach i masuję sobie oczy, po czym zmywam wodą, no i płynem, żelem do mycia twarzy. Mnie ten produkt nie podrażnia, ja go uwielbiam. Ja go kupuję zawsze w outlecie i płacę za niego 9 euro i 10 centów, jak się nie mylę. Natomiast w regularnej sprzedaży on kosztuje chyba 13 euro, coś tam. No więc kilka euro różnicy. Bardzo ładnie pachnie. Naprawdę bardzo ładny zapach, który moim zdaniem z rumiankiem nie ma nic wspólnego. Naprawdę jest bardzo przyjemny. Co jeszcze o nim mogę powiedzieć? On pozostawia delikatną, taką tłustą warstwę na oczach, ale jak przemyjecie żelem do mycia twarzy, no to oczywiście ta warstwa znika. No, jest naprawdę rewelacyjny. Powiedziałabym nawet, że to jest trochę tańsza wersja podobnego masełka z Clinique, Take the Day Off chyba się nazywa, o ile się nie mylę. Tamtego miałam co prawda w planach zakupić, ale z drugiej strony no wydać 30 euro, za tą cenę mogę mieć 3 takie, więc niemniej jednak bardzo, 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 bardzo gorąco Wam go polecam. Kolejny produkt, który także jest do demakijażu, do którego także wracam wciąż. Nawet mogliście zobaczyć w moim holu zakupowym z Polski właśnie z tego pobytu świątecznego, że przywiozłam kolejne opakowania. Mowa tutaj o płynie micelarnym z Garniera. Odkąd pierwszą buteleczkę użyłam ponad pół roku temu, chyba 7 miesięcy temu, zakochałam się w tym produkcie i nie kupowałam już żadnego innego płynu micelarnego, tak mi się przynajmniej wydaje. W każdym bądź razie zużyłam do tej pory 3 buteleczki, to jest moja czwarta, a piąta już oczywiście czeka w zapasach. Tu mi jej zostało już tyle, ale to oczywiście wystarczy mi jeszcze na pewno spokojnie na cały styczeń. Moich oczu ona nie podrażnia, twarz, ja także zmywam nią twarz, także nie podrażnia. No nic mi się po nim nie dzieje, uważam, że ten płyn jest rewelacyjny, ze zwykłą niewodoodporną maskarą daje sobie rewelacyjnie radę.
Na wodoodporną nawet nie próbowałam, no bo mam inne produkty, które używam w tym celu. Bee Beauty delikatny żel krem łagodzący do mycia twarzy dla skóry suchej i wrażliwej. Ja mam skórę mieszaną, niemniej jednak ta różowa wersja dużo bardziej podpasowała mi niż niebieska. Ja myślę, że to nie jest dla Was zaskoczeniem, bo już widzieliście nieraz w moich denkach właśnie to opakowanie, bądź to niebieskie. I także wspominałam Wam, że jak tylko wpadnę do Biedry w Polsce, to oczywiście zrobię sobie zapas. Kupiłam 3 albo nawet 4 takie opakowania. Aktualnie jeszcze używam czegoś innego. Natomiast zaraz, jeżeli tamten żel zużyję, no to pójdą te w ruch, bo je po prostu uwielbiam. One mi krzywdy nie robią, nie mam po nich wysypu, więc mnie nie zapychają. Bardzo ładnie domywają mój makijaż, bo kiedy przejadę jeszcze później płatkiem nasączonym właśnie płynem micelarnym z Garniera, nie mam żadnych pozostałości, żadnych resztek podkładu, więc uważam, że za cenę 5 zł jest to naprawdę rewelacyjny produkt i polecam je bardzo serdecznie jeszcze wszystkim tym, którzy go nigdy nie spróbowali. Kolejny produkt, do którego wracam zawsze, od kiedy go tylko pierwszy raz użyłam i dla siebie odkryłam, to woda różana. Tutaj akurat mam wodę różaną z Dabura. Takie opakowanie już chyba jedno bądź dwa zużyłam wcześniej. Teraz dzięki Agnieszce Agusiak 747, którą bardzo serdecznie pozdrawiam, udało mi się dorwać dwie takie butelki i to jeszcze w dosyć niskiej cenie. Ale akurat nie chodzi mi generalnie o tą markę. Ja mówię, jak w poprzednich przypadkach, generalnie o wodzie różanej. Bardzo ładnie odświeża moją twarz, nie pozostawia uczucia ściągnięcia, jak to po niektórych tonikach bywa. Do tego no, jest bardzo wydajna, bo tutaj jest na przykład 250 ml. No i ja z 2,5 do 3 miesięcy, no 2,5 powiedzmy, będę używać takie jedno opakowanie, a używam zarówno rano, jak i wieczorem, właśnie przed nałożeniem kremu już po umyciu twarzy, wieczorem po demakijażu. Naprawdę uważam, że jest to rewelacyjny produkt. Moja twarz no, jest zrelaksowana po nim, także mnie nie zapycha, żadne syfy się nie pojawiają, więc dlaczego by nie wracać do niej? Tutaj mam dla Was kolejny produkt, który już także widzieliście 1000 razy w moich filmikach i <laughs> chyba już Wam niedobrze na jego widok, a mowa tutaj o płatkach pod oczy z Rival de Loop. Takie opakowanie kosztuje 3,5 euro bez promocji, w promocji niecałe 3 euro. Tutaj mamy w środku 6 saszetek po 2 płatki. Ja je trzymam w lodówce.
I używam zawsze, kiedy rano wstaję i czuję, że moje oczy są zapuchnięte. Poprzez trzymanie w lodówce są one schłodzone, dzięki czemu opuchlizna schodzi. One jakby tak, mam wrażenie, że troszeczkę delikatnie moja ta skóra pod oczami jest nawilżona, przynajmniej w momencie odklejenia płatków wydaje się już taka bardziej rozjaśniona, już nie taka zmęczona. Ja je po prostu uwielbiam, jak wiecie, latem stosowałam bardzo często, bo latem mam niestety taki problem, że często staję z zapuchniętą twarzą, zapuchniętymi oczami. No i oczywiście to był taki mój ratunek, do którego w dalszym ciągu będę wracać, choćbym spróbowała w międzyczasie 1000 innych płatków. Te moim zdaniem są najlepsze. Ostatni produkt do twarzy, tak mi się wydaje, że ostatni, na pewno ostatni, jest to Ziaja krem nawilżający, matujący 25+, równowaga cery tłustej i mieszanej, redukcja sebum i zaskórników. Jak widzicie albo i nie widzicie, tu jest jeszcze zapieczętowane opakowanie. Ja przywiozłam ze sobą bodajże we wrześniu, tak we wrześniu, z końca września przywiozłam ten krem ze sobą do domu. No i od tamtej pory leży i czeka, aż przyjdzie wiosna, bo ja uwielbiam tego kremu używać na wiosnę. Wszystkim bardzo dobrze znany krem, on został rozsławiony, wydaje mi się, że przez Basię Call Me Blondie. W każdym bądź razie ja przez Basię skusiłam się na niego pierwszy raz i do tej pory zużyłam chyba z 6-7 takich opakowań w, powiedzmy, w przeciągu ostatnich 2 lat, może nawet 3, 2,5, coś w ten deseń. To jest krem, który nie zmatowi Wam cery takiej, że naprawdę nic się nie będziecie błyszczeć, ponieważ on jest zarówno matujący, jak i nawilżający. Natomiast w moim przypadku on sprawia, że nie świecę się w ciągu dnia tak, jak zaczęłabym się świecić, zwłaszcza właśnie w tej strefie T, jak zaczęłabym się świecić przy innych kremach, bo często mam tak, że nałożę krem, nałożę podkład, przypudruję, a 2 godziny później już moje czoło się świeci, jakbym co najmniej z tonę rozświetlacza tam nawaliła. Także ten krem także uwielbiam. No mówię, póki co używam jeszcze innych kremów, które są przeznaczone bardziej na okres jesienno-zimowy, które są intensywnie nawilżające, natomiast jeżeli tamte skończę i już będzie wiosna, no to oczywiście będziecie bardzo często u mnie widzieć ten krem. Coś, czego nie mogło zabraknąć, to oczywiście płyn do płukania jamy ustnej, do higieny jamy ustnej Colgate Plax Cool Mint.
Czyli ta wersja niebieska. Ja nie wiem, ile razy ja już się nadudniłam Wam o tym, ale uważam, że jest to w moim przypadku i dla mnie najlepszy płyn do płukania jamy ustnej, który niestety jest niedostępny w Niemczech, w Holandii także go nie widziałam, więc zawsze ściągam go z Polski. Aktualnie przywiozłam 3 opakowania, tu jak widzicie już jedno jest w użytku, dwa czekają oczywiście w zapasach. To nie jest płyn, który urwie Wam gębę jak Listerine. To na pewno nie. To jest delikatny płyn, który nie zawiera alkoholu, ale który pozostawia ładne uczucie świeżości w ustach i nie pozostawia go na, nie wiem, na 15-20 minut, a rzeczywiście na dłuższy czas. Przejdźmy do ciała, do pielęgnacji ciała. Tutaj akurat mam Wam do pokazania tylko dwa produkty i może zacznę najpierw od peelingu. Jak wiecie, ja uwielbiam peelingi, ja je stosuję regularnie. Do twarzy może mniej, ale do ciała peelingi stosuję naprawdę regularnie, co 2, co 3 dni. Jak widzieliście, u mnie już było dużo, przewinęło się przez te pół roku, kiedy nagrywam, przewinęło się już bardzo dużo peelingów. Natomiast są peelingi, do których wracam zawsze, zawsze, zawsze. Ile razy jestem w Polsce, tyle razy je zawsze sobie na zapas kupuję. No i oczywiście potem zużywam. A mowa tutaj o peelingach do ciała Tutti Frutti, tych małych. No i akurat nie tu Wam pokazuję czerwoną wersję z wiśnią i porzeczką, ale jak już wcześniej wspominałam, ja mówię ogółem o tych produktach, nie o dokładnie tej wersji, a o wszystkich, które są dostępne. Uważam, że są to naprawdę mocne zdzieraki. Z moich ust rzadko usłyszycie, że coś jest dla mnie bardzo mocne, ale w tym przypadku tak jest. Ja te peelingi zakupuję już od dwóch lat mniej więcej. Wiecznie do nich wracam. Uważam, że mają bardzo przystępną cenę, bo kosztują między 4 a 5 zł, co nie jest dużo. Oczywiście pojemność nie jest duża, bo to tylko 120 ml, ale taki peeling wystarczy mi na 3-4 tygodnie użytkowania, więc chyba samo za siebie mówi, że są to naprawdę mocne zdzieraki, skoro sięgam tylko 2 razy w tygodniu po niego, czy po nie. Do tego mają bardzo ładne zapachy. Czy mają parafinę? Nie widzę póki co, no ale nawet gdyby miały, ja je po prostu uwielbiam. One mają naprawdę ostre i grube drobinki. Jeżeli ich jeszcze nie znacie, w co wątpię, no to proponuję po nie sięgnąć, jeżeli faktycznie lubicie takie mocne zdzieranie. A jeśli chodzi o balsamowanie ciała, no to nikogo chyba nie zdziwi, że ja jestem wielką, wielką, naprawdę wielką fanką maseł z The Body Shop.
Uważam, że są rewelacyjne. Ja już przetestowałam naprawdę dużo, dużo rodzajów. Tutaj akurat nie mam masło migdałowe, które no przepięknie pachnie. Jak widzicie, ono jest jeszcze nieużyte, bo także czeka w kolejce, ale niedługo już przyjdzie na niego pora, ponieważ ja go kupiłam jeszcze bodajże na wakacjach i od tamtej pory leży i czeka, bo w użytku mam coś innego. Niemniej jednak dla mnie to są masła, które rewelacyjnie natłuszczają i nawilżają skórę. To nawilżenie czuć nawet następnego dnia rano, kiedy ja wstaję, czuję, że ta skóra jest miękka, jest nawilżona, nie jest już natłuszczona, ale bardzo mocno nawilżona. No chyba największym minusem, jeżeli chodzi o Polskę, tych masełek, to jest cena, bo one chyba u Was kosztują 60 czy nawet 69 zł, co uważam, że jest naprawdę mega wielką ceną. Ja akurat nie kupuję je w cenie między 7 a 9 euro, co jest no przystępne i u Was powiedzmy, że chyba coś koło 40 zł kosztują, jak są na promocji. Niemniej jednak, jeżeli macie problemy ze suchą skórą, no to myślę, że warto zainwestować w takie masełka, bo one są po prostu rewelacyjne. Ja do nich wracam zawsze, od lat. No po prostu uwielbiam, nie tylko za natłuszczanie i nawilżanie, ale także za przepiękne zapachy, które utrzymują się na skórze. Kochani, zbliżamy się do końca, filmik trwa już wieki, będę miała trochę do obrabiania. Ostatni produkt, który Wam muszę pokazać, jest to zapach Dior Addict. Klasyczna wersja, ta ciemna, mocny zapach. Jego mogliście już u mnie w ulubieńcach widzieć. To jest bardzo mocny zapach, którego główną nutą jest wanilia. On tu ma chyba piżmo i takie tam inne. Przyznaję się, w dalszym ciągu nie sprawdziłam, jakie są inne nuty. No ale jest to bardzo mocny zapach. Ja już Wam wspominałam, że zapach nie dla każdego, dlatego że no jest mega mocny. Niektórzy mogą od niego bólu głowy dostać, tak jak na przykład Maja, której chyba podoba się ten zapach, przynajmniej na mnie, z tego co pamiętam, co mówiła do mnie, ale niestety w momentach, kiedy ja go używam świeżo na siebie nałożę i przebywam z Mają, Maja dostaje bólu głowy. Maja, jeśli tak nie jest, to mnie popraw na dole. W każdym bądź razie to nie jest moja pierwsza butelka, już chyba od 10 lat kupuję butelki i jak mi się skończy, odkładam sobie pieniądze i jak tylko nazbieram wystarczającą sumę, to zakupuję kolejne opakowanie. To jest taki mój zapach. Kochani, to by było na tyle. Tyle właśnie miałam produktów, po które zawsze sięgam, do których zawsze wracam, choćbym w międzyczasie stosowała 1500, 100, 900 innych produktów. Do tych produktów, które właśnie widzieliście, wracam zawsze. Zawsze. To są takie moje naprawdę ponadczasowi faworyci.
Jeżeli także takich macie, to dajcie mi proszę na dole w komentarzach znać, bo może odkryję dzięki Wam coś jeszcze innego, co włączę właśnie do swojej pielęgnacji. Jeżeli filmik Wam się podobał, to poproszę Was o kciuki w górę. Także jeżeli macie ochotę na część kolorówkową, to dajcie mi na dole znać, tam także trochę produktów jest. Ja się z Wami żegnam i do zobaczenia w następnym filmiku.